Jesteśmy tutaj co prawda pierwszy raz, ale według nas jest bardzo dobrze zorganizowane. Niczego nie brakuje, pogoda jest super, więc myślimy, że wieczorem zacznie się bardzo duży ruch. Prawdziwa fiesta. Produkujemy wina jakościowe, więc jakość zawsze wygrywa i myślę, że to jest nasz największy atut. Produkujemy głównie wina białe w osiemdziesięciu procentach, dwadzieścia procent wina czerwone. Winnica Marcinowice, czyli województwo lubuskie, okolice Krosna Odrzańskiego. Mamy jeden z najlepszych terenów do produkcji wina, to mam nadzieję czuć również w samych winach, ponieważ nie brakuje nam słońca i, i każdy rocznik jest bardzo udany.
A czy Polacy w ogóle lubią wino?
Myślę, że coraz bardziej się do, do niego przekonują, z każdym rokiem coraz bardziej i jest to widoczny trend, więc myślę, że, że jest to przyszłość.
U nas dosyć jest to ciekawy projekt ze względu na to, że, że jesteśmy spółdzielnią. Spółdzielnią, więc e, jeszcze nie było czegoś takiego w Polsce. Zebraliśmy się przy jednym stole, postanowiliśmy jako miłośnicy wina, żeby taki projekt powstał. Głównie w naszej winnicy, w naszym projekcie skupiamy się na, na białych winoroślach, na, na białych odmianach, których mamy w tym momencie osiemdziesiąt procent nasadzeń. I na tym się głównie, głównie skupiamy. Mamy oczywiście w planach jeszcze wprowadzenie win musujących metodą Charmata i metodą tradycyjną. No i przede wszystkim nasza odmiana flagowa Sauvignon Gris, która jest bardzo plastyczna i daje fantastyczne, fantastyczne, lekkie wina.
Specjalizujemy się w syropach własnej produkcji. Są to syropy do rozcieńczenia z wodą, z herbatą. Są to produkty ekologiczne z certyfikatem.
Jak oceniacie zainteresowanie waszym stoiskiem?
Na tą chwilę, patrząc na to, że są tu same wina, to zainteresowanie osób jest duże.
A skąd pomysł w ogóle, żeby robić właśnie takie syropy?
One są w ogóle robione przez nas, bo jesteśmy małą manufakturą, gdzie są to stworzone z przepisu prababci.